Mam tylko jeden, dobra, nie wiem ilu frajerków, ale tu się zlutujemy tego kiciolka, może ma jakieś granaty.
Mam, wziąłem tam coś.
Oho, schował się jakiś frajer na blisko. A ja myślę, że to motor, a to kurwa.
Chyba biorę helikopter.
Trójka kas, bierz.
Drona, przepraszam.
Trójka kas, potrzebujesz?
Tak. Ale chcesz, to bierz.
Nie, no ja mam, tu jest drugi. Skanuj padalców. Czy idziemy tutaj po kolei budyneczkami? Chodź, Hadesi, chodź. Chodź, krótko. Bo trzeba kurwa helki pilnować. A helka jest tu, dobra.
Pod tobą. On gdzieś uciekł chyba.
Jest, widzę go, widzę go. Chodź, Hadesik, chodź, Hadesik, chodź na krótko z kurwą. Chodź tu, Hadesik. On tu na blisko jest. Chodź, Hadesik, blisko na metr. On chce iść do helki.
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time.
Tędy, Hadesik, chodź, chodź, na krótko.
4 seats. Please board as soon as possible.
Chodź tu, Hadesik.
I repeat, there are only 4 seats. Please board as soon as possible.
No i już tylko wy zostaliście.
No i wszystko w temacie, Hadesik. 7 killi.